Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin.
Cześć, ja nazywam się Grzegorz Piątkowski, a Wy oglądacie kanał Serwis Bajka. Ostatnio uruchomiliśmy zupełnie nowy cykl spotkań, który nazwaliśmy po prostu kolarskimi rozmowami. Cykl ów polega na tym, że zapraszamy do naszego sklepu, do naszego serwisu osoby, które mają coś do powiedzenia związanego z kolarstwem. I naszymi pierwszymi prelegentami byli nasi serdeczni przyjaciele i dobrzy znajomi z Na Osi. Na Osi zajmuje się treningiem, dietetyką oraz organizacją wyjazdów i obozów rowerowych. A teraz zapraszam Was do wysłuchania bardzo ciekawego wykładu o treningu Macieja Puzia.
Nazywam się Maciek Puź, niektórych z Was znam, być może niektórzy z Was znają mnie, a ja Was nie, różnie to bywa. Opowiem Wam dzisiaj troszeczkę o treningu, pewnie też po to tu przyszliście, między innymi. Opowieść będzie chyba krótsza niż ta, którą wygłosił Wam Damian i trochę mniej ułożona, ponieważ Damian jest bardzo ułożonym człowiekiem, czego mu zazdroszczę nierzadko. Ja bardziej zarządzam chaosem, ale jakoś mi się to udaje. <clears throat> Pokrótce chcę Wam opowiedzieć w kilku punktach, o co chodzi z tym całym treningiem i czemu, tak jak widzicie na tym pierwszym pytaniu, na czym polega ten trening ustrukturyzowany. Zakładam, że wszyscy jeździcie na rowerze. Być może też czasami nachodzi Was myśl, co zrobić, żeby jeździć szybciej. No tak, bo o to w tym wszystkim chodzi. W całym tym treningu chodzi o to, żeby jeździć szybciej. I być może zadajecie sobie pytanie, że czy jeśli chciałabym jechać szybciej, to czy dzisiaj trzeba pojechać mocno, a może pojechać lekko, a może długo, krótko. O co w tym wszystkim chodzi? I struktura jakby na tym się skupia, tak? Czyli pracujemy w taki sposób, aby wyciągnąć optymalne efekty w czasie, którym dysponujemy, bo każdy ma inną ilość czasu. Damian ma ogrom czasu na rower, co zresztą przy tym, co uprawia przy tej dyscyplinie kolarstwa, jest dość istotne, ale nie każdy tyle czasu ma. Struktura jest to poukładanie całych tych naszych wysiłków i tego całego czasu, który mamy na to, aby, nazwijmy to, trenować, no bo przy strukturze trenujemy, aby wyciągnąć optymalne efekty z tym, co dysponujemy. I Struktura jest fajna, ponieważ oprócz tego, że optymalizuje nasze wysiłki, to też prowadzi nas pewną drogą. Czyli krótko mówiąc, jeśli ja z mojego punktu widzenia, a w ogóle nie przedstawiłem Wam się, przepraszam, nazywam się Maciek Puź, w Na Osi jestem certyfikowanym instruktorem kolarstwa PZKOL i zajmuję się treningiem, czyli jestem trenerem, tak to nazwijmy. Dobra, formalności mamy za sobą. Więc ja pracując z podopiecznymi, a jest tu na przykład Ewa, z którą pracujemy już parę lat, myśląc o takiej osobie, myślę gdzieś tam daleko w przód, tak? Czyli krótko mówiąc, jeśli przyjdziecie do mnie i powiecie, słuchajcie Maciek, chciałbym, żebyś mnie trenował, bo chcę jeździć szybciej, to ja nie będę jakby, oczywiście pracujemy na bieżąco i chcemy, żebyście już w następnym roku, czyli w następnym sezonie 25 jeździli trochę szybciej, ale prawda jest taka, że myślimy sobie o tym, że naprawdę szybko to będziecie jeździć za 3-4 lata, tak? Tak to wygląda. Więc będę prowadził wasz trening w ten sposób, abyście rzeczywiście ten cel osiągnęli za jakiś czas. Nie budujemy nic na szybko, znaczy oczywiście możemy zbudować coś na szybko, ale w mojej perspektywie to jest droga na skróty, która nie przyniesie efektów kompletnych. A chodzi o to, żeby być kompletnym kolarzem i za te parę lat naprawdę czuć się dobrze i osiągać efekty, które chcielibyście osiągać w danej dyscyplinie sportu, kolarstwa, którą sobie wymyślicie. Struktura polega na tym, aby właściwie Was obciążać i przeciążać oraz nie doprowadzić do przemęczenia, do tego budować Waszą odporność na obciążenia, na te przeciążenia, które są niezbędne, w sposób zaplanowany i to przynosi po prostu dobre efekty. Jaka jest różnica między strukturą gotową, którą możecie kupić? Możecie kupić gotowe plany. Jeśli ktoś z Was zgłębił choć trochę ten temat trenowania, to wie, że można kupić plany gotowe, które bazują na budowaniu jakichś umiejętności. Na przykład możecie kupić tak, podnieś moje FTP, to jest chyba najpopularniejszy temat, bo wszyscy wiemy, czym jest FTP, a przynajmniej mam nadzieję, że wszyscy wiemy. Natomiast prawda jest taka, że no FTP jest to jeden z parametrów i on wcale nie jest najważniejszy. Ewentualnie jeśli będziecie się ścigać na 400-kilometrowych czasówkach, to być może wtedy jest najważniejszy, ale poza tym to jest jeden z wielu parametrów i możecie mieć wywalone FTP, ale na wyścigu przełajowym to będzie gdzieś daleko z tyłu, no niestety. Także to nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby budować wszystko w sposób zrównoważony. Nie skupiać się na parametrach, które my znamy, bo FTP zna każdy, ale jest jeszcze pierwszy próg wentylacyjny, drugi próg wentylacyjny, odporność kwasomlekowa, tak, fosfokreatyna, VO2 max i jakby jeszcze pewnie tam pomyśleć, to parę terminów bym wymyślił, które są istotne.
Natomiast <clears throat> gotowy plan treningowy pozwala Wam zbudować jakiś parametr, który on zakłada, tak? Przygotować Was do czegoś. Każdy plan gotowy treningowy ma jakiś pomysł. Natomiast wadami tej struktury, tego gotowego planu może być, nie musi, ale może być fakt, że nie jest on dopasowany do Was. Krótko mówiąc, gdy ja zaczynam pracę z moim podopiecznym lub moją podopieczną, to robimy testy profilu mocy. A testy profilu mocy robimy po to, żeby zobaczyć, które cechy motoryczne są na wyższym poziomie, a które na niższym. Może na wszystkie są w miarę zrównoważone, ale najczęściej tak jest, że coś kuleje. I prawda jest taka, że pewne parametry mogą ograniczać przyrost kolejnych. Tak? Jeżeli jakiś parametr mamy bardzo nisko, to choćbyśmy spędzili 6 tygodni na budowaniu FTP przykładowego, a nasza pojemność tlenowa, czyli VO2 max jest na tyle niskie, że nie pozwoli już na przyrost parametrów tlenowych w tym FTP, to po prostu przez te 6 tygodni dołożymy sobie zmęczenia i może być tak, że nie podniesiemy tego parametru ani o 1 wat. Więc będzie to stracony czas i pewnie też jakieś pieniądze, dlatego że trenować trzeba w sposób... Trening musi być uzależniony od naszych największych ograniczników. Taka jest moja perspektywa. Jeżeli troszeczkę podniesiemy nasz największy ogranicznik w jakichś tam szlakach energetycznych, to na pewno sam staniemy się w ogólnym rozrachunku dużo szybsi, niż jeśli będziemy piłować jakiś parametr, który mamy już na w miarę dobrym poziomie w odniesieniu do innych naszych parametrów. O to w tym wszystkim chodzi. I to jest tylko jeden z powodów, dla których jest lepszy, bo oprócz tego jeszcze oczywiście dochodzi sam fakt możliwości pogadania sobie z trenerem i też jakby taki motywacyjny. Jeśli macie nad sobą tylko, że tak powiem, gotowy plan, to łatwo jest sobie wytłumaczyć, że a dziś to może nie zrobię tego treningu, ale jeśli jest ktoś, kto fizycznie się zapyta, ej, czemu nie zrobiłaś albo nie zrobiłeś tego treningu, to już gdzieś tam z tyłu głowy, wiadomo, pojawia się sytuacja, że może jednak powinienem ten trening zrobić. Dobra, no czemu przynosi lepsze rezultaty? Już troszkę o tym powiedziałem, bo jest dobrze dostosowany do waszych potrzeb. Rozumiemy, co trzeba trenować, rozumiemy też, co chcecie uprawiać, tak? Inaczej będziemy trenować, jeśli chcemy trenować pod przełaje, inaczej będziemy trenować, jeśli chcemy trenować pod wyścigi ze startu wspólnego, inaczej, jeśli będziemy trenować pod czasówki, a jeszcze inaczej, jeśli będziemy trenować pod ultra. Pewne rzeczy się ze sobą wiążą, oczywiście, to nigdy nie są jakby zupełnie osobne światy, ale mimo wszystko pewne elementy naszej wydolności są istotniejsze w każdej z tych dziedzin kolarstwa. Zatem Ten trening powinien być dopasowany do Waszych możliwości i praca z trenerem pozwala na to dopasowanie. Po drugie, musi być dostosowane do Waszych możliwości czasowych, no bo podejrzewam, że nikt z Was zawodowo nie zajmuje się kolarstwem, więc mamy swoją pracę zawodową, mamy często jakieś tam, nie wiem, dzieci i inne rzeczy, które nam absorbują nam czas. Więc ilość czasu jest ograniczona i dzięki czemu wykorzystujemy ją efektywnie. Jeśli kupujecie gotowy plan, to gotowy plan zakłada ilość jednostek, którą trzeba wykonać. Jeśli macie ograniczenia, macie trenera, to trener jest w stanie Wam powiedzieć, ok, to w tym tygodniu rezygnujemy z tego i z tego, bo to jest mniej istotne w danym etapie przygotowań, w danym mikrocyklu, a zostawiamy tylko to, co jest ważniejsze. I dzięki czemu jakby tracimy, może nie tracimy, ale jakby optymalnie wykorzystujemy ten ograniczony czas, którym dysponujecie. I to niewątpliwie jakby daje Wam komfort też taki psychiczny, że jakby mimo tego, że trochę się sypie przez te najbliższe 3 tygodnie, bo przez jakby macie bardzo mało czasu, to jednak nie jest tak, że się sypie całkiem, ale staramy się to w jakiś sposób uratować, tak to nazwijmy. Wiadomo, w treningu kolarskim jakaś taka ilość czasu, który poświęcamy na trening, jest dość istotna i też ważne jest, aby to w jakimś stopniu było utrzymane. Ale no, prawda jest taka, że to się w zasadzie nigdy nie udaje i czasem trzeba z czegoś rezygnować. Do tego oczywiście macie też planowanie odpoczynków. No bo nie wiem, czy wiecie, ale odpoczynek, regeneracja w treningu jest równie ważna co sam trening. I to niektórzy mówią, myślą sobie, że to jest takie hasło typu a, okej, dobra. <laughs> Pewnie. Ważne jest, żeby napieprzać, ale prawda jest taka, że nie trzeba napieprzać wyłącznie, bo trzeba też odpoczywać. To jest trochę tak, że czasem wy nie czujecie, że trzeba odpocząć, a trener powie, że trzeba odpocząć. I możecie sobie wtedy zadać pytanie, kurczę, ale się przecież nie czuję zmęczona. A mogłabym jeszcze dzisiaj robić interwały gdzieś tam beztlenowe, tak? Ale prawda jest taka, że jeżeli poczujecie, że już naprawdę jesteście zmęczeni i macie trochę dość treningu, to już jest trochę za późno, tak? Jakby później wychodzenie z tego zabiera więcej czasu niż taka tygodniowa przerwa na lżejsze treningi, tak? I rzeczywiście samemu, to jest, ja sam popełniałem te błędy, bo ja też wiele lat sam siebie trenowałem i jakby samemu możemy uzasadnić największą głupotę, tak? No, wiemy, że to jest debilizm, ale sobie przedstawimy 3 dni i dochodzimy do wniosku, nie, to jednak nie jest takie głupie. I łatwo jest wpaść w przemęczenie, a później może nawet w przetrenowanie.
A to nie o to chodzi. Więc struktura jakby niweluje te problemy, tak? Struktura zakłada pewne okresy odpoczynku, już jakby z defaultu, planujemy sobie na kilka miesięcy do przodu i tam są wpisane żelazne odpoczynki, po prostu robimy je choćby nie wiem co, tak? Ewentualnie jak się coś tam poprzestawia, bo jest choroba, bo jest wyjazd, bo są wakacje, to się coś tam lekko zamiesza, ale zawsze się te odpoczynki gdzieś wpisze. Po to właśnie, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji. A przemęczenie fizyczne też łączy się z psychicznym i może dojść do momentu, kiedy po prostu nie chce wam się już trenować i już czujecie tak, że Boże, znowu ten trening, po co mi to jest? I to też jest źle, bo wtedy jakby odchodzicie od tego i możecie nawet porzucić tą strukturę i stwierdzić, że to nie jest dla was. Więc te planowane odpoczynki fizyczne są też odpoczynkami psychicznymi i jakby dzięki temu możecie wytrwać w reżimie, bo to jest jakby nie patrzeć reżim, a jak już mówiłem, myślimy na parę lat do przodu, tak? Więc jak sobie dzisiaj pomyślicie, Boże, ja mam trenować przez 4 lata do przodu, to jest jakiś absurd, nie? Ile ja będę musiał wykonać treningów, jednostek, ile to jest potu wlanego, to jest coś strasznego, ale dzięki temu, że jakby planujemy sobie i przechodzimy przez to, jakby dbamy o to, żebyście nie byli przemęczeni, to idzie, tak? Więc ja badam też, jak reagujecie na te treningi. Oprócz tego, że rozmawiamy, to są też metryki, później do tego dojdę. Mam swoje sposoby, jak każdy trener zresztą, na to, aby kontrolować wasz stan fizyczno-psychiczny, no, bo to się ze sobą wiąże, jakby nie patrzeć. Nie da się tego dzielić. Damian wam troszeczkę opowiedział o tym, że chodzi o energię. Rzeczywiście w całym tym kolarstwie, żeby jechać szybko, trzeba produkować więcej energii, no bo musimy napędzać mięśnie, żeby one mogły ciężko pracować. I w zasadzie chodzi tylko i wyłącznie o to. Energię możemy produkować z udziałem tlenu lub bez udziału tlenu. To są tak zwane szlaki energetyczne. I w takim założeniu to jest w ogóle banalnie proste, tak? Aby produkować energię bez użycia tlenu, no, ma to swoje wady, tak? Ponieważ energia tlenowa, cząsteczki odtwarzane z udziałem tlenu, nie generują kwasu mlekowego, nie zakwaszają nam płynów ustrojowych, więc jest to taka jakby energia bardzo przyjazna. Możemy, jeśli mamy wytrzymałość mięśniową wytrenowaną, możemy jechać i jechać bez końca w tlenie tak zwanym, tak? Tlen, czyli to jest pierwszy próg wentylacyjny. Jest to <clears throat> ilość mocy lub wartość tętna, po przekroczeniu której ilość energii produkowanej z udziałem tlenu przestaje być wystarczająca do utrzymania intensywności. I organizm wtedy włącza procesy beztlenowe. Do tego naszego, do produkcji energii, aby podtrzymać intensywność. Więc Na pewno wielu z Was często jeździ na tak zwane coffee ride'y, które są coffee ride'ami tylko przez pierwsze 6 minut. Bo każdy sobie myśli, a tam w tlenie będę jechać, wiesz, 3 godziny, nie? To jest bez sensu strata czasu. A prawda jest taka, że to nie jest strata czasu i w zasadzie jest to najważniejszy trening w kolarstwie, który jest jakby najczęściej zaniedbywany przez wszystkich, którzy nie mają trenerów nad sobą i którzy w jakiś sposób próbują sami poprawić swoje parametry kolarskie. Tlen jest najważniejszy. Im wyżej mamy ten pierwszy próg wentylacyjny, wyżej, czyli jakby przy wyższej mocy generowanej lub wyższym tętnie, w zależności jak to mierzymy, tym efektywniej będziemy jeździć. I teraz nie da się pracować nad tym parametrem w sposób efektywny, jadąc bardzo mocno, tak? Czyli gdzieś tam na progu na przykład FTP. Oczywiście to nie jest tak, że jakby to wszystko są rozłączone, tak? Że tu tlen, a tu nie tlen. To wszystko się gdzieś ze sobą miksuje. Ale jeśli chcemy efektywnie planować nad jakimś parametrem, to musimy w dany sposób go trenować. Czyli trenując pierwszy próg wentylacyjny, musimy jechać na pierwszym progu wentylacyjnym, tak? Jeżeli będziemy jechać na progu FTP, który jest znacznie wyżej, to nadal jakby będziemy produkować energię z tlenu, ale z czasem będzie jej coraz mniej, dlatego że stężenie mleczanów we krwi powoduje blokadę pewnych enzymów, które są niezbędne do produkowania energii z udziałem tlenu. Czyli jakby tej energii tlenowej będzie coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, aż w pewnym momencie po prostu już nam nie starczy sił i musimy zwolnić, tak? Zakwaszenie będzie tak wysokie, że po prostu musicie puścić koło, tak? Jak to się mówi. No, nie jesteście w stanie utrzymać. To jest zupełnie normalny proces, więc a że sport jest wydolnościowy, są sportami tlenowymi, no to jak na pewno wiecie, sama nazwa wskazuje, tlen jest najważniejszy. I tlen jest najważniejszy, więc zaniedbywanie tych monotonnych jazd, no to jakby nigdy nie jest dobrze. To jest bardzo ważny szlak energetyczny. Oczywiście jeśli trenujecie lub ścigacie się, tak, i ścigacie się na przykład na płaskich wyścigach szosowych albo w MTB XC przykładowo, tak, to beztlenowe przemiany energetyczne również będą bardzo istotne. Tak? No bo na płaskim wyścigu szosowym, jeśli ktoś z Was się ścigał, to w górach to wiadomo jak jest. Jest pierwszy podjazd, masz 6 km, następuje selekcja, tak, kto jakby każdy znajduje swoją grupkę, czołówka sobie pojedzie, środek będzie z tyłu, z tyłu zostaną ci, którzy są najsłabsi. Natomiast jeśli chodzi o płaskie wyścigi szosowe, to mając niskie parametry tlenowe, można przejechać w peletonie, naprawdę nie męcząc się, chowając się gdzieś w cieniu aerodynamicznym i jakby korzystając z tego, z pracy tych silniejszych z przodu, więc możemy jechać długo, ale najczęściej na płaskich wyścigach szosowych selekcja następuje przez tak zwane szarpnięcia, tak? Czyli pójdzie pierwszy strzał, drugi strzał, trzeci strzał. Za każdym strzałem kilka osób z tyłu odpadnie, tak? Taka selekcja od tyłu następuje, aż po takich 8-10 mocnych szarpnięciach zostanie jakaś wyselekcjonowana grupka, która ma te parametry beztlenowe na najwyższym poziomie i po prostu oni sobie poradzą z buforowaniem tego stężenia mleczanu i organizm w jakiś sposób jeszcze będzie jechał. Więc Tu wracamy troszeczkę do tego, co powiedziałem na początku, że do każdej dyscypliny trenujemy trochę inaczej, trochę inne parametry są istotne do wyprowadzenia, ale tlen jest absolutnie najważniejszy wszędzie i zawsze, w każdej jednej dyscyplinie kolarstwa. No może tam z wyjątkiem toru, no i tam jakichś tam powiedzmy bardzo krótkich sprintów, no ale to już nie chcę się zagłębiać w aż takie detale. Im wyżej mamy ten tlen, im wyżej mamy wyprowadzony pierwszy próg wentylacyjny, tym później zaczynamy się zakwaszać, tym później też zaczynamy spalać glikogen, no bo oczywiście energia beztlenowa to jest glikogen w czystej postaci, a tego glikogenu też mamy ograniczoną ilość w organizmie, więc trzeba go zachować na później. To są same plusy i no, najczęściej też zaniedbywana w samotreningu kwestia. Kontrola obciążeń. Obciążenia treningowe z mojej perspektywy to jest najważniejsza rzecz. Jeśli Wam się wydaje, że na przykład, to znaczy najważniejsza, jedna z ważniejszych, jeśli Wam się wydaje, że same jednostki treningowe i to właśnie, jak wspomniałem przed chwilą, że co trenować, bo są jakieś ograniczniki, to jest oczywiście bardzo ważny temat i właściwy dobór jednostek. To jest też dość istotne. Natomiast z perspektywy budowania wydolności i ogólnej formy treningowej, najważniejsze jest progresowanie obciążeń ogólnie pojętych. I obciążenie mierzymy, najlepiej można wyrazić w formie graficznej czy cyfrowej. Ja korzystam do treningu z moimi podopiecznymi z platformy Training Peaks, która mierzy je w formie TSS-ów tak zwanych, czyli Training Stress Scores. I TSS-y to jest nic innego jak właśnie graficzne lub tam cyfrowe wyrażenie obciążeń treningowych. Na obciążenie składa się intensywność danej jazdy, jednostki oraz czas trwania. Tak? I jest jakiś algorytm, który po prostu bada, jak było to intensywne i ile czasu trwało i wywala nam jakąś ilość punktów obciążenia, które przyniosła ta jednostka. I one nam budują jakąś taką rampę naszych obciążeń chronicznych, czyli tych długotrwałych. I o co w tym, dlaczego to jest ważne? Dlatego to jest ważne, że zakładając, że jeździcie sobie czy trenujecie na poziomie hipotetycznie 300 TSS-ów tygodniowo. To jest tyle obciążeń generujecie w ciągu tygodnia, gdzieś tam średnio, tak? I z mojej perspektywy chodzi o to, żeby trochę Was przepychać przez te Wasze jakby utarte szlaki, czyli jeśli zaczniemy pracować i ja Wam wrzucę 380 TSS-ów tygodniowo, to zakładam, że po 3-4 tygodniach zaczniecie być trochę zmęczeni. Poczujecie, że kurczę, to jest jednak więcej. Organizm dostaje trochę więcej obciążeń niż dostawał, więc siłą rzeczy no, jest trochę zmęczony. I to jest jakby proces, który chcemy uzyskać.
Ponieważ zależy mi, żebyśmy za rok ten sam poziom zmęczenia mieli na 450 punktach stresu treningowego średnio, tygodniowo. Czyli jakby przepychamy, możecie trenować więcej. Więcej i trochę ciężej też, niekoniecznie dłużej, ale też ciężej za jakiś okres czasu. Dzięki czemu wychodzimy ze strefy komfortu i to się nazywa tak zwane przetrenowanie funkcjonalne. I to jest poziom, który chcemy uzyskać, czyli wasz organizm ma być przemęczony w sposób funkcjonalny, czyli na tyle głęboko, że wychodzicie poza strefę komfortu, ale na tyle płytko, że nie dochodzi do przetrenowania. I znalezienie tego zakresu to jest pierwsza, najważniejsza rzecz, która z mojej perspektywy jest istotna. Druga kwestia to jest progresowanie tego obciążenia w sposób taki, aby was nie przemęczyć, a trzecia jest kontrolowanie właśnie tego, żeby w odpowiednim momencie dać Wam odpocząć, kiedy to jest potrzebne. I budując sobie taki plan i przepychając, dokładając tych obciążeń treningowych, efektywnie wtedy trenujemy. Natomiast kolejną kwestią są dopiero jednostki treningowe, które dobieramy do tego planu progresu obciążeń. Czyli ja najpierw układam plan progresu obciążeń, a dopiero później ubieram go w etapy, które wyjdą gdzieś tam, które uznam za istotne po treningu, po teście profilu mocy, a dopiero na samym końcu dobieram to wszystko w jednostki treningowe, bo jednostki treningowe oczywiście są istotne, ale to nie jest jakby najważniejsza rzecz. To jest rzecz drugorzędna w treningu i tu często też, tak mi się przynajmniej wydaje, albo mam wiedzę z rozmów z ludźmi, że jakby ludzie uważają, że te jednostki są najważniejsze, że jak sobie wybiorę dobre jednostki treningowe, to ja już będę robić progres, a to jakby nie jest tak. To jest rzecz drugorzędna. Jest ważna, ale wcale nie najważniejsza. Jak już mówiłem, jednostki treningowe, tak? Teraz będą jednostki, trenuj, trenuj, jeszcze raz odpoczywaj, no wiadomo, o co tu chodzi. Jednostki treningowe, słuchajcie, <clears throat> każda z jednostek treningowych ma pobudzić pewien <clears throat> szlak energetyczny. O to w tym wszystkim chodzi. I wszystkie procesy z tym związane. Oczywiście, tak jak już wspominałem, to nie jest tak, że jednostka na budowanie jakiegoś parametru będzie budować tylko ten parametr. Porusza wszystkie dookoła, tak? Jesteśmy, tak budowanie, jakby szlaki energetyczne to jest naczynie połączone. To nie jest tak, że budujemy tylko jeden parametr, a wszystkie inne są, nie da się wyizolować jednego parametru, ale jeśli to jednostka jest właściwie dobrana do konkretnej potrzeby, to zawsze największy impuls treningowy będzie w danym miejscu, w którym tego oczekujemy i można takie efekty uzyskać, dobierając właściwie jednostki treningowe i też obserwując w formie analizy już wykonanych tych jednostek, Narzędziom, którymi dysponujemy teraz do analiz, aby stwierdzić, czy to jest jednostka dobrze dobrana, czy może powinniśmy wprowadzić do niej jakieś drobne zmiany, tak żeby lepiej dostosować do indywidualnych potrzeb. Czyli zaczynając pracę z każdym podopiecznym, jakby mam pewną bazę jednostek treningowych, która jest zrobiona w sposób, nazwijmy to, <clears throat> w miarę uniwersalny, a później one mogą być ewentualnie lekko korygowane do potrzeb każdego organizmu i wtedy jest najefektywniej.
To tyle. Jeśli macie ochotę na więcej, śledźcie uważnie nasze media, czyli naszą stronę internetową, Instagram, Facebook oraz oczywiście YouTube. W tych mediach będziemy na bieżąco publikowali informacje o tym, o czym te kolarskie rozmowy będą i na jakie Was zapraszamy. Śledźcie, spotkania są bezpłatne i mamy nadzieję, że cykl się przyjmie i będziecie nas licznie odwiedzać nie tylko na spotkaniach, ale oczywiście w serwisie, do którego Was serdecznie zapraszamy. Cześć, do zobaczenia.